Ridiculous, without even trying. How do they do it? This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name.
Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora, witam was w kolejnym openingu z FIFA 16 na moim kanale. Po pierwszym openingu, po pierwszym strzale w dziesiątkę wygrałem Informa Sergi Roberto z Barcelony i na razie on widnieje tylko u mnie na tabeli. Dzisiaj jest kolejny strzał w dziesiątkę, więc otwieramy sobie kolejne 10 złotych paczek za 7,5 tysiąca. Zobaczymy, co z nich wyjdzie, co wypadnie i podsumujemy sobie na końcu odcinka. No to okej, jedziemy z pierwszą paczką. 7,5 tysiąca wydane. Co trafimy? O, jakiś bramkarz z Hanoweru. Drobny. <laughs> Drobnych mi tu nie rzucajcie. Rzućcie mi coś grubo. O, i nie ma nic. Piłkę zobaczymy na transferową. A reszta na razie do klubu. Standardowo. Paczkę numer 2. O, środkowy obrońca. Paleta. Kakuta. O, nic nie ma. Kota mam. Ale na nic mi się to raczej nie przyda. Paczka numer 3. Kurczę, jakiegoś informa. Neymar jest w drużynie tygodnia. Cholerka. Lacazette jest w drużynie tygodnia. To by mi mogło trafić, przyfarcić, dać. To by mi mogło wypaść, ale bym chciał. O, Sergio Aguero też bym cię chciał. Zajebiście mi się tobą grało w FIFA 15. Ach, nic. Noba. No boa. Patrzcie, ani jednej świecącej. Tutaj dopiero. Kurczę, no. Borussia Park. Ciekawe, ile to jest warte. Dobra, paczka numer 5, czyli połowa za nami dzisiejszego strzału w dziesiątkę. Bramkarz brazylijski z Walencji, Dani Alves. Nie. Nie Dani Alves, Diego Alves, no właśnie. Wilshere. O, przefarciło mi od EA 500. 500. No, składam drużynę Chelsea, tak, to z boku, to w drugi skład, który składam. Tego pana już mam. Okej, paczka numer 6.
Ten sam drobniak. No samymi drobnymi mi rzuca. <laughs> Ja chcę, żeby mi rzucało grubymi, a nie drobnymi. <laughs> O kurde, dobra. Reszta do klubu. Aguero jeszcze raz. Paczka numer 7. Kurde, prawy obrońca z Real Sociedad. I nic, nic, nic. Architekt, stroje Milanu. Messi, co ty mi dasz, jeśli coś w ogóle? Paczka numer 8. Środkowy obrońca z Francji, Laporte. Papadopoulosa tu jeszcze mamy, ale to nie są chyba nie warci. O, mamy Jastrzębia. Jeden z napastników w mojej drużynie już ma Jastrzębia. Damy drugiemu. Przedostatnia paczka. Co tu wyskoczy? Napastnik belgijski z Liverpoolu, Benteke! <laughs> Haha! On mi się przyda. Tak, tak. On, Benteke mi się przyda. Super. Ale nie ma nic powyżej 85 overalla. Więc na liście nic nie umieścimy. Ostatnia paczka z czarnym z Bayernu Monachium. A myślałem, że znowu dorobny Kokorin. Sersi, na tym dużo zyskiwałem w FIFA 15, jak nim handlowałem. Mierzejewski. Strzelec. Czyli jak widzicie, nie ma nic. No okej, w naszych dzisiejszych paczkach 10, które otworzyliśmy, nic na nie fajnego nie wydropiło, nic z overallem powyżej 85, więc na listę nic nie dajemy. Pozostaje nadal ten jeden tylko inform. Jeśli Wam się odcinek podobał, to beściaki, łapa w górę, na zachętę będzie tego więcej openingów, będzie mi to skłaniało, żeby częściej to robić. I pozdro dla frajera, który ostatnio dawał łapy w dół. To też pozycjonuje film wyżej niż myślisz, a nie wpływa negatywnie na to, że pozycjonowany film jest dużo niżej. Więc dzięki również. Lepsze, żebyś postawił łapę w dół, niż nic nie dał. Trzymajcie się, debeściaki, strzała.